Dla mnie to były bardzo traumatyczne e, sytuacje, e, które odbiły się i odbijają się na pewno e, przez, do końca życia pewnie będą, bo chociażby ja jestem bardzo mocno zblokowana na mężczyzn przez to, co, czego doświadczałam, bo wiele tego jadu, tych kąśliwości, nawet tej przemocy takiej fizycznej dostawałam ze strony właśnie chłopaków. I, i jestem bardzo mocno zamknięta na różnego rodzaju relacje, takie damsko-męskie też i jestem tego świadoma, ale to mi dało naprawdę siłę i, siłę i zbudowało mój charakter. I ja wiem teraz, że nie ma rzeczy, e, które mogłyby mnie złamać. Ja bardzo szybko musiałam, słuchaj, też dorosnąć. Mój tata miał e, wypadek, gdzie też ledwo uszedł z życiem i musiałam bardzo szybko dorosnąć. Zająć się papierologią, pomóc w domu, zająć się też leczeniem taty i jeszcze do tego uczyć się i e, pracować, żeby zarabiać też i mieć na jakieś takie, wiesz, swoje też rzeczy i pomóc w domu. Więc to wszystko naprawdę bardzo, e, bardzo mi pomogło wbrew pozorom i to miejsce, w którym teraz jestem, to też tak naprawdę zawdzięczam tym wszystkim ludziom, których spotkałam do tej pory.
Czy te czasy szkolne, bo powiedziałaś coś takiego, że no nie dostawałaś tych ról ze względu na to, że się nie wpisywałaś w tą scenografię, jak strasznie to brzmi w ogóle, nie?
Mm.
Że, że ktoś zdolny nie może recytować, bo się nie wpisuje w scenografię. To robili ci już dorośli. Pedagodzy, którzy nie potrafili wyciągnąć talentu dziecka na przykład, bo ewidentnie jesteś osobą utalentowaną i dzisiaj to pokazujesz, że świetnie się nadajesz do bycia na świeczniku, do recytowania tego swojego życia.
<laughs> Dziękuję.
Co zrobili ci rówieśnicy w szkole na co dzień, że ta codzienność, codzienność, bo to nie były pewnie przypadki, była dla ciebie strasznie trudna. Czego ty doświadczałaś w szkole?
Ja oprócz takiej przemocy tej psychicznej, gdzie e, słyszałam non-stop obelgi, ty gruba świnio, spaślaku, macioro, więc e, oprócz właśnie tego mierzyłam się niestety też i z tą przemocą fizyczną, kiedy fizycznie byłam też atakowana, kiedy zabierali mi plecak, kiedy zamykali mnie w szatni, nogi miałam podkładane praktycznie non-stop, byłam opluwana w twarz. I to wiesz, co słyszałam? No ale Kinga, o co ci chodzi? To tak dla żartów, to dla jaj robimy. Mam właśnie ten swój projekt, gdzie odwiedzam szkoły i opowiadam też o tym i ja widzę, co się dzieje w polskich szkołach. Wiele osób, tak jak ja wcześniej, bało się odezwać. Nie wiedziało, nie wiemy. Ja też nie wiedziałam, bo się nie rozmawiało o tym, gdzie szukać pomocy, czy pójść, wiesz, jak czasami osoby dorosłe zawodzą, no to jak masz się zachować?
Gdzie ma pójść dziecko?
Tak.
Gdzie ma pójść dziecko?
Gdzie ma pójść takie dziecko, które ma, nie wiem, osiem, dziesięć czy piętnaście lat?
Hmm.
No to daje mi naprawdę siłę i napędza mnie do działania, że e, taka historia, która jest ciężką historią, trudną historią, zostawia blizny, rany do końca życia, może też innych inspirować i otwierać oczy, że ten hejt, ta, mm, ta wrogość, ta agresja jest bardzo zła i należy z nią walczyć.